Może od łatwiejszych rzeczy, jakim jest M V P, bo play-in i to, co tam się dzieje, te w ogóle late playoff pushe to jest coś niesamowitego. Co do M V P, według mnie niestety, niestety rozegra się to pomiędzy dwoma zawodnikami, pomiędzy Shaiem a pomiędzy Jaysonem Tatumem. Chciałbym, żeby do tej puli dołączyć Nikola Jokic, ale niestety boję się, że nie moje jakiekolwiek sympatie, a tak zwane voters fatigue, czyli to, że przyzwyczailiśmy się, że gość jest niesamowity, że no, ktoś otwiera box score, widzi, a dobra, dzisiaj Jokic się z kimś zabawił, uznał, że nie odda więcej niż pięć rzutów, zmietli rywali, no dobra, no Jokic, no normalna sprawa, tak, wesoły mistrz Somboru musi się tam pobawić, musiał szybko skończyć mecz, bo chciał zobaczyć, co u jego koni. No, myślę, że niestety na tym bardzo dużo traci. To też jest bardzo smutne, że po dwóch M V P już tak naprawdę po trze- no tak naprawdę w czwartym sezonie takiej dominacji już nikt nie bierze tego za jakiś fenomen, a warto zwrócić uwagę, jak już byliśmy przy fenomenie LeBrona, że Nikola jest też gościem, który no szablon jakikolwiek, jeżeli można byłoby stworzyć, to łamie ich, wykracza w każdy możliwy sposób. Więc wydaje mi się, że to będzie pomiędzy Shaiem a Jaysonem Tatumem, gdzie ja bym się skłaniał w kierunku Shaia z prostego powodu. Jest on liderem tej drużyny i to zauważalnie liderem przewodzi, wiadomo, obie te drużyny są fenomenalne, ale jeżeli patrzę na Jaysona Tatuma, ja nie widzę, nazwijmy to, potrzeby, że jeżeli on zagra lub nie zagra, ten zespół jest tak naładowany, tak przeładowany mocą, że ten jego wpływ, oczywiście łatwo mu jest zdobywać punkty, bo ciężko od, e, udzielić pomocy od Jasona, Jaylena Browna, od Porzingisa, od Ala Horforda, od Derricka White'a, e, na, od Jrue Holiday'a. Ma łatwe zadanie, ma łatwiejsze, może nie łatwe, bo to złe słowo, e, ale ma łatwiejsze zadanie i dalej mam pewne takie wrażenie, może to mm, coś, czego się nie powinno robić, ale nie widzę u niego różnicy pomiędzy zeszłym sezonem a obecnym pod względem tego, że to jest cały czas podobny poziom, świetny, to trzeba mu oddać, ale nie nazwałbym go takim liderem główną, taką głową, że tak powiem, tego całego potwora, jakim jest Boston obecnie. No i z drugiej strony też trochę zastanawiam się, na ile wpłynie na czysto głosowanie to, że każdy ma świadomość tego, że Boston jakby fajny nie był, to w playoffach jak zwykle zacznie rzucać tonę trójek i albo wpadną, albo nie. A po prostu w przypadku Shaia jest to powiedzmy może coś, czego mi bardzo brakuje, czyli Luki Doncicia w konwersacji o M V P z racji po prostu jego na niskie miejsce, no bo obecnie okupuje okolice ósmego miejsca. E, czyli e, to, co robi Shai, jest powiedzmy w pewien sposób podobne do e, Luki, czyli więcej kreuje, te jego zdobycze, jego osiągnięcia są właśnie namaszczone tym liderowaniem drużyny, co bardzo mi się po prostu podoba i cechuje, przynajmniej w moim odczuciu, bo to M V P też ciężko zdefiniować, kto jest tak naprawdę M V P ligi, bo każdy znajdzie sobie własną definicję, ale na moje oko, jakbym miał wybierać, to byłby to Shai.
Na pewno fajnie, że mamy aż tylu kandydatów do, do miana M V P. Tak patrząc chyba w same statystyki, no to powinno być trzecie z rzędu, powinien być trzeci z rzędu prymat dla, dla Jokicza. No nie tylko dlatego, że i, że i Denver Nuggets bronią mistrzowskiego tytułu, a poza tym mieli kłopoty, a, a, a są też o krok od tego, żeby być liderami konferencji zachodniej. Natomiast tak naprawdę, no, żeby to zobiektywizować, bo tam wybory to są zawsze nieobiektywne, tak? No szukajmy jakiegoś klucza, żeby to zobiektywizować. Dla mnie M V P powinien zostawać zawodnik, który jest liderem najlepszej drużyny, a wiemy, że zdecydowanie najlepsi są Boston Celtics. O, o sześć zwycięstw wyprzedzają ten, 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 ten tercet, tak? Czy o sześć i pół nawet tercet zachodu, osiem wygranych wyprzedzają Milwaukee Bucks aktualnie, tak? I idą na sześćdziesiąt sześć zwycięstw. Natomiast tytuł M V P to on tak naprawdę jest dla wielu graczy, znaczy większość o nim nie myśli, tak? Już w tej chwili się myśli o tak zwanym pozycjoningu, czyli o tym właśnie, jak się usadowić, na której pozycji. Okazuje się, że tam z tej dziewiątej i dalszej pozycji, jak ostatnio Lakers czy, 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 czy tam czy Miami Heat można zaatakować.
Dziękujemy, że zostaliście do końca tego filmu. Chcielibyśmy również zachęcić Was do zostania wspierającymi kanału Basket Strefa. Dzięki Waszemu wsparciu będziemy w stanie kontynuować dostarczenie Wam jak najwięcej koszykarskich treści. Dla naszych obecnych wspierających dostępny jest już pierwszy film z cyklu N B A Generacje Extra, w którym omawiamy kluczowe aspekty gry Boston Celtics w tym sezonie. Link w opisie. Jeszcze raz dziękujemy i widzimy się w kolejnym filmie.